Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w kolejnej cotygodniowej Minecraftowej aktualizacji. Dziś wersja dwanaście W dwadzieścia trzy B. E, uważam, że dziś, dzisiejsze zmiany są nieco mniej e, ciekawsze, ale również znaczące, jeżeli chodzi o dalszy rozwój gry. Także zapraszam do oglądania. Pierwsza zmiana dotyczy enchantingu. Poziomy zaklinania przedmiotów są teraz e, bardziej wykładnicze. Następna zmiana to dodanie bloku Enderblock e, na tryb gry kreatywnej, prezentując się w następujący sposób, a znajdziemy go w sekcji Decorations Block, właśnie oto w tym miejscu. Kolejne zmiany dotyczą półpłytek, jak i haków Tripwire. E, Półpłytki działają teraz na strzały, e, podobnie jak Tripwire. E, Ich długość została teraz zwiększona do czterdziestu kratek z osiemnastu, a także nie działa tylko na nas, jak i także na e, każdego z mobów. Także myślę, że e, niedługo będą powstawać super pułapki. Następna zmiana dotyczy łódek, mianowicie od tej wersji są one e, szybsze oraz powinno je się umownie lepiej sterować, co zaraz zobaczymy na tym moim torze. Zobaczmy, no nie wiem, jakoś tego nie odczuwam, ale myślę, że w dalszych testach wszystko tak naprawdę wyjdzie na jaw. Na koniec zostało już tylko powiedzenie o kilku poprawie błędów oraz małych dodatków na serwerze. Jeżeli chodzi o serwer, to gracze inni sieciowi będą widzieli połysk na zaklinanych przedmiotach oraz także będą mogli zauważyć animację niszczenia bloków. A jeżeli chodzi o poprawki, e, poprawiono zaznaczanie schodków, poprawiono również animację Slime i Magma Cube, co możecie zauważyć e, tutaj. No i również e, są poprawione błędy z działaniem redstone. Jeszcze takie małe dopowiedzenie z mojej strony, o którym zapomniałem w poprzednim snapshocie. E, teraz wygodniej stawia się półpłytki. Jeżeli na górną część bloku nakieruję półpłytką, e, półpłytka poja- pojawi się nieco wyżej, jeżeli zaś e, nacisnę i wybiorę tą dolną część półpłytki, ona pojawi się e, na dole. Także to wszystko w tym snapshocie. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Nie zapomnijcie pozytywnie ocenić filmu. No i to wszystko na dziś. Trzymajcie się, cześć.